Cóż, dawno ich nie używałam, więc pomyślałam, że może warto by było je trochę odświeżyć i użyć do dzisiejszego rysunku. Witaj na kanale Srebrna Igła. Ten rysunek zrobiłam troszeczkę wcześniej, już zrobiłam cienkopisem, a teraz razem z Wami postanowiłam go pokolorować markerami alkoholowymi, których nie używałam już od dosyć dawna. Niestety podczas zmazywania, nie wiem jak często się Wam to zdarza, ale podczas wymazywania ołówka oczywiście pogięłam kartkę, no bo przecież jak można nie być tak zdolnym, żeby pogiąć sobie kartkę, ilustrację, a że nie mam skanera pod ręką, to nie mogę uratować tej ilustracji w ten sposób, ale wymyśliłam sobie, że malując, kolorując to markerami, które są wilgotne, to ta kartka się i tak troszeczkę rozprostuje i faktycznie na sam koniec nie widać tak bardzo tego, że jest pogięta. Także przymknijmy na to oko i cieszmy się kolorowaniem, które też nie wyszło jakoś rewelacyjnie moim zdaniem, dlatego że moja pierwotna wizja była taka, że ta dziewczyna, która rozsypuje płatki róż za pomocą, nie wiem, wiatru czy czegoś takiego, to już można sobie dopowiedzieć, jest ubrana w taki strój bardzo jasny, pastelowy, taki bardzo jasny niebieski, bardzo jasny brzoskwiniowy. Chciałam coś takiego połączyć, a że dawno nie używałam tych moich markerów, więc też z tymi kolorami troszeczkę jestem na bakier. Poza tym markerami też nie maluje się tak, jak maluje się akwarelą, gdzie można ten kolor rozcieńczyć i dostać naprawdę bardzo jasny, potem ewentualnie nałożyć ciemniejszy. Jednak ta akwarela bardziej do mnie przemawia, ale że mam te markery, no to chcę też z nich skorzystać i czasami fajnie jest właśnie wyciągnąć to medium, którego się dawno nie używało i jednak się nim pobawić. Tak jak będziecie widzieli, wielokrotnie poprawiałam tył płaszcza, czy tej takiej woalki, która spada za nią. Wielokrotnie potem też zmieniałam kolor w ogóle samej tej narzuty, żeby dopasować. Ten niebieski totalnie mi jakoś nie pasował. Koniec końców nie wyszło może tak źle. Też trzeba wziąć poprawkę na to, że ten marker też musi wyschnąć, tak samo jak akwarela, i potem po wyschnięciu jest troszeczkę jaśniejszy. I po wyschnięciu można też dodać cienie, które dopełniają jakoś całości. Tak prawdę mówiąc, to kolorując tą ilustrację trochę czułam się jak kolorując losowo wybranymi markerami, a nie przemyślany dobór kolorów. I tak w zasadzie to chyba to jest moja największa bolączka, dobór odpowiednich kolorów ze sobą. I to będę musiała poćwiczyć. Ale koniec końców, no tak jak mówię, nie wyszło to chyba najgorzej, <laughs> da się na to patrzeć, aczkolwiek nie jest może to coś, czym można by się jakoś specjalnie chwalić. A ilustracja ma być właśnie na ten dzisiejszy dzień, bo dzisiaj mamy 14 lutego, który uznawany jest za święto zakochanych.
Dlatego, że jest to święto świętego Walentego. I jak wiadomo, święty Walenty jest patronem wszelkich zakochanych, a nasze wspaniałe korporacje stwierdziły, że jest to idealny moment, żeby wyciągnąć od nas pieniądze i zrobiło z tego święto komercyjne. Także teraz moje pytanie do Was. Czy Wy też bierzecie udział w tej komercyjnej wizji walentynek i na siłę musicie kupić coś, czy po prostu wolicie dawać coś tak naprawdę od siebie, tej swojej drugiej połówce i jest to niekoniecznie zmotywowane tym, że jest 14 lutego, ale może być to dobrym pretekstem do dania czegoś miłego albo po prostu powiedzenia kocham cię. Także tak to moja ilustracja została zainspirowana świętem walentynek, świętem zakochanych. Miało być troszeczkę bardziej cukierkowo na tej kartce, wyszło trochę bardziej przyciemnione, ale myślę, że nie jest najgorzej. Dajcie mi znać na dole, co o tym myślicie, o tym rysunku, o walentynkach i widzimy się w następnym odcinku za tydzień. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i do następnego. Pa!